Witajcie kochani. Przed nami określanie monotoniczności funkcji w zależności od parametru m. Zaczynamy dwa zadanka. Pierwsze zadanie, jak widzimy, jest to zadanie, gdzie w zapisie funkcji poza f od x i x użyto dodatkową literkę m. Ta literka zwana jest w matematyce jako parametr. Oczywiście, czy zawsze jest to m? Niekoniecznie. Może to być dowolna litera alfabetu, byle nie y i nie x. No dobrze, no to moi drodzy, jak zabrać się za to zadanie? Przypomnijcie sobie, kto odpowiada za monotoniczność we funkcji liniowej. No, pewnie już się domyślacie, że tak zwany współczynnik kierunkowy, który bardzo często słyszycie jako literka A. No dobra, ale ja nie mam tu literki A, więc jak mam się za to zabrać? No nic prostszego. Literka A zawsze ulokowana jest, słuchajcie, koło x, czyli ten nawias cały jest reprezentowany właśnie jako współczynnik kierunkowy, czyli ta nasza przysłowiowa literka A we wzorze, którą tak dobrze kojarzycie. No dobra, no ale co dalej? No słuchajcie, jeżeli mamy funkcję, która jest rosnąca, to my wiemy, że ten nasz współczynnik kierunkowy jest dodatni. Ale jeżeli nasz współczynnik określony jest jako ten cały nawias m plus jedna druga, to ja mówię, że ta zawartość tego całego nawiasu musi być po prostu większa od zera. No i podobnie, jeżeli rozpatrujecie funkcję malejącą. Jeżeli rozpatrujemy funkcję malejącą, to podobnie też bierzemy ten współczynnik kierunkowy, czyli m plus jedna druga, i on musi być mniejszy tym razem od zera. No i ostatni przypadek monotoniczności jest wtedy, kiedy współczynnik kierunkowy jest równy zero. Wtedy funkcja jest oczywiście stała. Czyli zabieramy ten cały nawias m plus jedna druga i mówimy, że to jest równe zero. No dobra, to teraz niech wiadą jakieś tam kolorki. Cyk, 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 to jest ten nasz współczynnik kierunkowy. No i widzimy, że tak. Jeżeli, uwaga, jeszcze raz powtórzmy, mamy rosnąco, to większe od zera. Jeżeli mamy malejącą funkcję, to mniejsze od zera, a jeżeli funkcja jest tak zwana stabilna, czyli stała, czyli mamy równe zero. Ok, no to zaczynamy naszą zabawę. Wystarczy przenieść m na jedną, przepraszam, drugą na drugą stronę, czyli m jest większe, zmiana strony to zmiana znaku, czyli minus jedna druga. Tutaj oczywiście to samo, czyli mamy minus jedna druga, no i tutaj to samo, cyk. Tu już mamy koniec, natomiast tu należy tylko zapisać przedziały, czyli od minus jednej drugiej do plus nieskończoności. Koniec, a tutaj m należy od minus nieskończoności do minus jednej drugiej. Koniec. Moi drodzy, czyli tak, podsumowanie. Funkcja Rośnie, tak, dla m należących od minus jednej drugiej do plus nieskończoności. Funkcja maleje dla m należącego od minus nieskończoności do minus jednej drugiej. No i dla m równego minus jedna druga funkcja jest, uwaga, stała. No dobra, jedźmy do drugiego przykładu. Tym razem co widzimy, że nasz współczynnik kierunkowy jest o właśnie też tutaj umiejscowiony w nawiasie, bo to jest coś, co stoi koło x po naszej lewej stronie. To jest ten współczynnik kierunkowy. No dobra, no to jedziemy. Skrótowo f rosnące, funkcja rosnąca, czyli sześć minus dwie trzecie m musi być większe od zera. F malejące, no to sześć minus dwie trzecie m musi być mniejsze od zera. No i f oczywiście stała, czyli sześć minus dwie trzecie m musi się równać zero. No to co? Szóstka na drugą stronę, minus dwie trzecie m, zmiana strony, zmiana znaku, czyli minus sześć. No i teraz oczywiście musimy podzielić przez minus dwie trzecie. No to uwaga, co należy jeszcze pamiętać? Należy pamiętać, że przy dzieleniu przez liczbę ujemną obustronnie, gdy mamy nierówności, dzióbki odwracają się w drugą stronę i mamy minus sześć, ja zapiszę jako sześć pierwszych. No i tutaj możemy od razu zrobić razy, słuchajcie, minus i odwrócić trzy drugie, bo wiemy, że dzielenie się zamienia na mnożenie. Tylko nie zapominajcie, że jeżeli tu jest minusik, to te dzióbki muszą cyk w drugą stronę się odwrócić. No dobra, no to co? M-ki są mniejsze, tutaj skracanko, tutaj jeden, tutaj trzy, bo przez dwa skracamy. trzy razy trzy to dziewięć, te dwa minusy dają plusik, czyli mamy mniejsze od dziewięciu. Czyli funkcja rośnie dla m-ki należącej od minus nieskończoności do, uwaga, średnik lub przecinek, nie ma znaczenia, do dziewięciu otwartym. No i tutaj jest oczywiście, słuchajcie, podobnie, też tak samo wykonujemy, więc tak naprawdę nie musicie tego wykonywać, jeżeli się skapniecie, że to jest dokładnie to samo, tylko dzióbki w drugą stronę są odwrócone. Też musicie tutaj podzielić przez minus dwie trzecie. Dokładnie taka sama procedura odwrócenia do dzióbka, zrobienia minus sześć pierwszych razy, odwrócenie trzy drugie, cyk, skrócenie. Wszystko jest dokładnie identyczne, tak? Czyli jak pierwszy przykład zrobicie doskonale, no to wtedy ten drugi już, moi drodzy, możecie napisać od razu, że m jest od dziewięciu do plus nieskończoności. No jak się domyślamy, dla funkcji stałej już nie będę tego naprawdę liczyła, bo tutaj jest m równe dziewięć i mamy wszystkie tutaj parametry, słuchajcie, określone. Prawda, że to nie jest takie trudne? Moi drodzy, wszystko na dzisiaj i dziękuję za uwagę. Życzę miłego dnia i samych piątek, szóstek na sprawdzianie. Do widzenia!